Powiem Ci teraz o tym, czego każdy z nas doświadcza i myślę, że kiedy usłyszysz ten krótki fragment z Biblii, to od razu poczujesz, że jesteśmy do siebie podobni. Lamentacje, 3 rozdział, werset 49 i 50. Niech nie ustaje w płaczu me oko, bo nie ma ulgi, póki nie spojrzy i nie zobaczy Pan z niebios. I kiedy czytam sobie ten fragment, to tak sobie myślę, że rzeczywiście jest tak, że kiedy Pan Bóg nie zacznie działać w naszym życiu, jeśli Pan Bóg nie ześle nam łaski, błogosławieństwa, pomocy w danej sytuacji, no to możemy wylewać bardzo, bardzo dużo łez. I ja w tej mojej 11-letniej drodze nieustannego nawracania się, nieustannego szukania Pana Boga w codzienności, przeżywam różne sytuacje trudne, kryzysowe, różne porażki i wiem, mówię to z doświadczenia, że dopóki Pan Bóg nie błogosławi, to ja nie potrafię sobie z różnymi trudnymi sytuacjami poradzić i wiem, że tylko wtedy mogę przestać płakać, kiedy przyjdzie Boże błogosławieństwo, kiedy przyjdzie Boża pomoc. Ale to jest też dla mnie takie doświadczenie swojej małości jako człowieka i taki moment, który uczy mnie po prostu pokory, kiedy wiem, że bez Boga nie jestem w stanie nic. I ja wiem, że są ludzie, którzy uważają, że wszystko zawdzięczają sobie, że wszelkie sukcesy, wszystko to, co dobre w ich życiu, to, co się udało, to jest ich własna zasługa. Ja już ten etap w swoim życiu przerobiłam, kiedy myślałam, że jestem samowystarczalna i wydawało mi się, że wszystko jest całkowicie w moich rękach w moim życiu. I w momencie wielkiego kryzysu doświadczyłam po prostu Bożej pomocy i wiedziałam, że to jest Boża pomoc, ponieważ wcześniej po prostu próbowałam bardzo wielu rzeczy na własną rękę i było tylko gorzej. I kiedy pierwszy raz zawołałam do Boga przez modlitwę i przez wielkie łzy, to w ciągu dosłownie paru dni Pan Bóg dał się, jakby objawił się w moim życiu i ja wiedziałam, że ta pomoc, która przyszła i rozwiązanie sytuacji po ludzku bez wyjścia, w której wykorzystałam wszelkie moje możliwości, to nie była właśnie moja zasługa, tylko wiedziałam od tamtego momentu, że naprawdę Pan Bóg jest i że wysłuchał mojej modlitwy i przyszedł mi z pomocą. Więc tak, to co polecam na wszelkie kryzysy, trudności, to modlitwa do Pana Boga, ponieważ On naprawdę chce nam pomóc. Jesteśmy Jego dziećmi, więc On jest kochającym, czułym tatą i chce pomóc.